Przed nami triumfatorzy polskiego finału The Fresh Connection z firmy P K N ORLEN, pani Anna Kowalska, pan Wojciech Bujak, pani Marta Jaroni oraz pan Robert Reńda. Proszę Państwa, nie pierwszy raz biorą Państwo udział w The Fresh Connection. W jaki sposób pojawiła się idea zaangażowania w tego typu rywalizację?
Tak, mieliśmy przyjemność już uczestniczyć <clears throat> w zawodach w zeszłym roku. Inicjatywa wzięła się w zasadzie z przeprowadzenia przez firmę M P M szkolenia w naszej firmie. Jakby najlepszy zespół z grona tutaj szkolonych mógł uczestniczyć w rozgrywkach międzynarodowych. No i wystartowaliśmy, zajęliśmy w tych rozgrywkach trzecie miejsce. Było to wysokie miejsce, dlatego organizatorzy przyznali nam dziką kartę do udziału w tegorocznych rozgrywkach. No i w tym roku okazaliśmy się jeszcze lepsi niż w tamtym roku i zwyciężyliśmy.
Czy ten drugi start w zawodach był łatwiejszy? To doświadczenie okazało się przydatne, czy może stanowiło przeszkodę?
Nie, myślę, że nie możemy <laughs> powiedzieć, że był łatwiejszy, znaczy był na pewno inny, ponieważ w tym roku rozgrywki po prostu niosły ze sobą zupełnie inne wyzwania, inne były warunki gry, ale na pewno doświadczenia zgromadzone w tamtym roku były pomocne.
A jak zmieniły się warunki w tym roku? Jaka była największa niespodzianka?
Była druga runda, gdzie, gdzie była możliwość przeskalowania przedsiębiorstwa nawet czterokrotnie, poprzez to, że, że była możliwość dostępu do innych rynków, myślę tutaj o rynku włoskim i, i niemieckim. No i to było naprawdę duże wyzwanie, żeby wszystko dokładnie policzyć. Wiadomo, że nie ma możliwości symulacji wyników, więc musieliśmy no sporo, sporo się naliczyć, żeby, żeby przygotować rozwiązanie, no, które, które no, prowadziło do, do zwycięstwa, krótko mówiąc.
Czy zarząd P K N ORLEN patrzy z życzliwością na udział pracowników w tego typu inicjatywach? Czy yy, przekłada się tego typu rywalizacja na realne sukcesy biznesowe w codziennej pracy?
Trzeba powiedzieć, że tak. Spotkaliśmy się z wielką przy, <clears throat> przychylnością ze strony przełożonych. Na pewno jest to mile widziane. Doświadczenie zebrane podczas gry no, potrafimy przełożyć w tej chwili na, na pracę codzienną i przekazać nasze doświadczenie kolegom z zespołu.
Pracują Państwo w kilku różnych biurach. Proszę przedstawić Państwa codzienne obowiązki, jakimi obszarami się Państwo zajmują, jak wygląda współpraca między, między Państwa biurami.
Ja jestem pracownikiem biura kontrolingu, czyli zajmujemy się w pracy codziennej sprawdzaniem, jak realizowany jest plan operacyjny. Tu Wojciech jest pracownikiem Biura Analiz Rynkowych i Prognoz Sprzedaży. Koleżanka Marta jest pracownikiem Biura Planowania i Dystrybucji.
Biura planowania dystrybucji.
Robert, podobnie jak Wojtek, pracuje w zespole analiz rynkowych. Czyli współpracujemy,
Znaczy trzeba, trzeba podkreślić, że wszyscy reprezentujemy obszar zarządzania łańcuchem dostaw, także jesteśmy
Aczkolwiek wszyscy, dokładnie, obszar zarządzania łańcuchem dostaw. Dokładnie.
pracujemy w ramach S C M.
Czyli rozumiem, współpraca codzienna jest intensywna i owocna.
codzienna, jak najbardziej. No zdecydowanie. <laughs>
Państwo reprezentują P K N ORLEN podczas zawodów, poznają tam tajniki skutecznego zarządzania łańcuchami dostaw. A czy po udziale w konkursie udaje się Państwu zaszczepić te dobre praktyki wyniesione z The Fresh Connection osobom z Państwa firmy, które nie miały okazji brać udziału w, w zawodach?
Myślę, że tak, bo my już o tym mówiliśmy i podkreślaliśmy, że możliwość udziału w tej grze pokazuje, jak ważna jest współpraca w codziennej pracy, jak ważne jest to, żeby widzieć, że łączy nas tak naprawdę jeden wspólny cel, znaczy wynik firmy. Nie są aż tak istotne wyniki poszczególnych segmentów, tylko współpraca tak naprawdę i, i tak jak powiedziałam, wynik firmy.
Warto jeszcze powiedzieć, że <clears throat> mieliśmy przyjemność przedstawić nasze doświadczenia i wnioski wynikające z gry w The Fresh Connection przed najwyższym zarządem, dlatego że tydzień temu mieliśmy spotkanie w ramach Top trzydzieści i, i najwyższy management jakby wysłuchał naszych rekomendacji wynikających z, tych, z tej gry i refleksji.
Refleksji. Mhm.
Aczkolwiek trzeba powiedzieć, że w zasadzie one były potwierdzeniem tego, co można powiedzieć wiemy i czym się kierujemy w codziennej pracy, czyli przede wszystkim współpraca międzyobszarowa, którą postrzegamy jako no, najważniejszą w osiąganiu dobrych wyników przez firmę.
W jaki sposób zmieniło się Państwa postrzeganie tajników sukcesu w zarządzaniu łańcuchem dostaw? Jak podchodzą Państwo teraz do pracy w porównaniu z tym, co działo się przed udziałem w The Fresh Connection?
To znaczy trzeba powiedzieć, że <clears throat> przed udziałem w sumie chyba i podobnie pracujemy, chyba nie zmieniło się za dużo w naszym podejściu do pracy, natomiast ta gra na pewno uzmysłowiła nam, że to, co mówiła Marta wcześniej, że nadrzędny K P I jakby firmy jest ważniejszy niż, niż poszczególne cząstkowe cele poszczególnych biur czy zespołów. I to tak naprawdę w tej chwili przekazujemy w firmie, czy tak jak mówił Wojtek, przed, przedstawiliśmy przed zarządem i teraz to będziemy wcielać w życie.
Nie tylko wygrali Państwo polski finał tegoroczny, ale też zanotowali najlepszy wynik spośród wszystkich światowych zespołów biorących udział w The Fresh Connection na etapie eliminacji. Czy to było duże zaskoczenie? Czy teraz nastroje są bojowe przed finałem światowym?
Aniu.
Ania?
Mówiąc nieskromnie, graliśmy po to, żeby wygrać. Natomiast no, początki, ponieważ nie wiedzieliśmy, jakie, jakie ryzyka niesie gra, początki były może trudne, może podchodziliśmy z lekką niepewnością, natomiast z każdą rundą widzieliśmy, że plasujemy się stosunkowo wysoko w tych rozgrywkach i apetyt rósł w miarę jedzenia. Więc teraz mamy tylko nadzieję, że w Amsterdamie wypadniemy równie dobrze. Czego sobie i kolegom i koleżankom życzę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.